Witamy ponownie. Mamy dwadzieścia dwie minuty po dziewiątej. Wracamy po pięciominutowej, a nawet dłuższej przerwie. Delikatnie. Witam ponownie wszystkich radnych obecnych. Mamy kworum, możemy kontynuować obrady. Pojawił się wniosek formalny o przerwanie sesji, natomiast nie został sprecyzowany do kiedy. Czy ktoś z Państwa chce zabrać w tej sprawie głos, ewentualnie doprecyzować wniosek?
Ja chciałbym usłyszeć informację od przedstawiciela burmistrza, jaką burmistrz przekazał nam informację.
Szanowni Państwo, wczoraj na komisji ustalaliśmy porządek i z tym porządkiem wiązały się pewne rzeczy związane z sugestiami choćby wyłączenia z ostatniej z uchwał dokonujących zmian sprawy lądowiska i takie upoważnienia do takiego wniosku, aby ten projekt uchwały rozdzielić, mam. Natomiast wobec innych propozycji dotyczących zmian w obradach upoważnień od pana burmistrza nie mam, a on niestety z uwagi na sytuację rodzinną nie jest i nie będzie dzisiaj obecny w pracy.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Ale moment, moment, ale na komisji właśnie wczoraj również była wprowadzona do porządku obrad uchwała o zwolnieniach od podatku od nieruchomości.
Ja informuję, że nie jestem dzisiaj obecny na sesji.
Skoro tamta decyzja została podjęta na tak, to ta druga już rozumiem, że nie, tak?
Ta uchwała wymaga zmian dokonania w porządku obrad, a porządek obrad państwo macie przed sobą. Natomiast to, co zrobiła komisja, zrobiła we własnym gronie, a tutaj, jeżeli burmistrz zwołuje sesję, musi wyrazić zgodę do tego, aby dokonać zmian w porządku obrad. Natomiast ja takich upoważnień do takich zmian niestety nie mam.
To ładnie tam pana ograniczyli, panie zastępco.
Dziękuję bardzo, więc
Czasami tak bywa. Zastępca jest tylko zastępcą.
Bardzo przepraszam, bardzo przepraszam, już tutaj takie komentarze, proszę o...
składam wniosek formalny o rozpoczęcie sesji dnia szesnastego. Kiedy mamy sesję zwyczajną?
dwudziestego drugiego lub dwudziestego trzeciego, na razie jeszcze nie mamy ustalonego.
Szczerze mówiąc,
Poproszę o rozpoczęcie sesji tej w dniu dwudziestego trzeciego czerwca o godzinie dziewiątej przed sesją planową.
dwudziestego trzeciego.
czyli ogłoszenie
Wtedy będzie pan burmistrz.
Jeśli, jeśli mogę, panie przewodniczący, proszę, abyście państwo zastanowili się i nie
przerwy, tak?
Ja się już zastanowiłem, panie wiceburmistrzu, nie może być tak, że ktoś nie szanuje mojego czasu.
podejmowali decyzji. Ja proszę was wszystkich, a nie tylko... Ja też szanuję pana, panie Michale, ale apeluję do wszystkich. A chodzi mi o to, że są tutaj między innymi zmiany w budżetach sołeckich, a to są ważne sprawy. Państwo macie wolę załatwienia, ale jeśli mogę skończyć, dobrze?
Szanowni Państwo, panie burmistrzu, z całym szacunkiem, padł wniosek formalny, będzie pan, będzie pan mógł skończyć po przegłosowaniu, a panią wiceprzewodniczącą poproszę o przeprowadzenie tego głosowania.
Przypominam, że tam są jeszcze płatności na dwudziestego któregoś są faktury.
Dobrze, przypominam, że wszystkie sprawy są ważne w naszej gminie, nie tylko jedna.
Pana Michała Kratę poproszę, pana Michała Kratę poproszę właśnie jeszcze dwudziestego trzeciego czerwca o godzinie
Komuś się spieszy i nie może nic robić.
Godzina dziewiąta.
dwudziestego trzeciego, jest dwudziestego trzeciego czerwca, godzina dziewiąta.
Tak, tak, tak. Nie będziemy się ganiać po dziesięć razy na sesję.
Ja mam pytanie, Jowita, to chodzi o to tylko, żeby wprowadzić tą uchwałę dotyczącą zmian dla tych, co wczoraj rozmawialiśmy.
Panie Marcinie Wolny, chodzi o to, abyśmy się zawsze szanowali nawzajem.
Tak, oczywiście. W sprawie zwolnienia od podatku od nieruchomości.
Jeżeli ja nie jestem ses- na sesji, to ktoś pisze na jakiejś durnej stronie o tym, że radni są nieodpowiedzialni, ktoś inny zwołuje sesję i tej odpowiedzialności nie ma. To to nie może tak być.
Ale po co my się denerwujemy? Ja mówię grzecznie, spokojnie.
No, no dobrze, już powiedziałem.
Michał, no ale bez, nie ma co się denerwować. Ja tylko pytam.
Marcin, chodzi o to, że skoro na komisji wczoraj padł wniosek, to pan zastępca burmistrza, będąc, będący jako obecny, na, jako przedstawiciel organu, tak, na komisji, wiedział, jaka jest sytuacja, pan skarbnik również, to jedną sprawę załatwili pozytywnie, drugiej sprawy nie załatwili pozytywnie, nawet myślę, że nie dyskutowali na ten temat.
Nie, ja mam, bo ja, nie, ja nie dokończyłem. Ja mam tylko do ciebie pytanie, czy chodzi o zmianę w porządku obrad tej uchwały, o której rozmawialiśmy, została poprawiona i stricte, żeby ona po prostu weszła tylko do porządku obrad, tak?
Tak. Tak. Tak, oczywiście.
A to ja mogę zawnioskować o pięć minut przerwy?
Nie, nie ma już przerwy, robimy głosowanie.
Nie, już była przerwa.
Była przerwa pięciominutowa. Procedowaliśmy nasz wniosek.
Ja myślę, ja myślę, ja myślę, tutaj mówię jako, jako y, przewodniczący komisji, y, y, koledzy, koleżanki. Mam prośbę, żeby nie było, że my komuś blokujemy, bo mamy większość. Jeżeli prosi, czy ten przewodniczący klubu Lewicy składa wniosek o pięć minut, dajmy im te pięć minut.
No właśnie.
Te pięć minut nas, kolego Michale, nie zbawi. Pokażmy y, twarz, którą faktycznie mamy, a nie o której oni piszą.
Dobrze, szanowni państwo, w takim razie tutaj arbitralnie podejmuję taką decyzję, że e, ogłaszam te pięć minut przerwy jeszcze, zgodnie z wolą pana radnego Wolnego. Natomiast już po e, powrocie e, będziemy musieli przystąpić do głosowania wniosku formalnego, czyli o przerwę do dnia dwudziestego trzeciego czerwca. Dziękuję bardzo i spotykamy się za pięć minut.
Dziękuję.
Dzięki.